Hej, witajcie, ja jestem Scream, a dzisiaj mam już drugi odcinek z TheWallsów. Tak. Będziemy dzisiaj w teamie numer 4. No. Tak. Będziemy, wiecie, będziemy kopać węgiel, hahaha, dwukropek D. Tak, nie będę robił cięcia, chyba że chcecie, napiszcie w komentarzach. <laughs> Aha, beka, beka, beka. Dobra, ja zrobię cięcie i się spotykamy po przerwie, nara. Dobra, hej, cześć, witajcie już po przerwie. Będziemy sobie brać skrzyneczki, wiecie. O, skrzyneczki wszystkie zarąbali, te gnomy. O kurde, to nie jest do tej mapy, powiem wam. Tak. Idę sobie zetnąć drzewo. Tutaj znalazłem fajnego. Dobra, jeden plecak sobie wezmę, żeby nie robić. I tak, i tak, i tak. Trochę będzie przynudnawe, bo ta mapa jest cholernie ciężka, bo tu nie ma nic co znaleźć. To wiecie. W tym domku już pewnie byli, więc sobie tu wykopę z tego domku domek. Lol. Trzecie. Czwarte. Kurde, zarąbał mi gnój. No znów mi ktoś zarąbał, lol. Kaczka, ty gnoju jebany. No jaka piczka! No, 4. Dobra, 5. Idziemy się kopać. Tu gdzieś się wkopiemy. Tutaj gdzie ten... Tu to jest. Wezmę to, zniszczę, bo ja tutaj nie wiem, co tu jest i chcę to sprawdzić. Serio, tu nie ma niczego. <laughs> Mam na was haka gnoja. Dobra, tu się wykopę, wykopę, wykopę trochę. Dobra.
Dobra, dobra, kopę. Zrobię cięcie, bo tutaj nie będziecie chcieli wiedzieć, jak ja to będę kopał, kopał i kopał. Więc to cięcie na razie, trzymajcie się i cześć. Dobra, ziomeczki, wychodzimy już. Tak. Tu mi ktoś zabarykadował chamsko. Kto ma enchant? Kto ma enchant? Nikt nie ma enchantu, dobra. Zaraz będzie. Do góry, do góry. 50 cent. A kurwa. Kurwa, mieć pany. Eee, kurde, gnomy jebane. Hachary jebane, sukinsyny. Kurwa, kurwa. Lecę do was, sukinsyny. No kurde, zrobię coś takiego, zjem sobie jabłuszka na spokojnie. 50 cent, motherfucker. Hop. Jesteśmy koksami, jesteśmy koksami, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy kokoksami, bum, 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 bum. Nie, prot 1 helmet. Chyba na pierśnik to sobie zenchantuję. Moja proteczka piękna, piękna. Nie powiem proteczka. My jesteśmy team 4, tak? Tak. Ja pierdolę, kto tam jest? A masz.
O Boże, ale my koksimy. Normalnie koksimy, a koksimy, powiem wam. Ja sobie zejdę i polecę do jakiegoś kolesia. Tak. O kurde. Team normalny koks. Tak. Na wulkanie jest jakiś noob, to ja tam polecę do niego i żebym do lawy nie wleciał. Okej, nie wleciałem. Fartem. O, ja kółku nie mam, ale szkoda. Przejdę się do ciebie, gnoju, chętnie. Kurde, mam water basket. A, ale mam łuk. Powiedziałbym ci. Zejdź ty, gnoju. Czy ja mam się przejść do ciebie? Okej. No okej, przejdę się do ciebie chętnie. Serio, przejdę się, przejdę się. Sorry, że nie mówię, ale się skupię. Skupiuję się, <laughs> skopiuję się. What the fuck? Kopiuję się niestety. No, sorry, ale na serio się tak skupiam i nie mam co mówić jeszcze. Epickie, epickie, epickie po prostu mamy. Tylko tyle wam powiem.
Dobry team wybrałem. I tam ktoś był, ktoś tam zlatywał. Nie, to jest ten mój kolega. Tam jest nasz tam jest. Jamek. Wygraliśmy! Czyli tak, w drugim odcinku też wygraliśmy. Tak, więc nie wiem, co powiedzieć. Dwa odcinki pod rząd wygraliśmy. Tego nie zaplanowałem, nic w ogóle. Tylko wziąłem odpowiedni team, bo wiedziałem, że tam są koksy. Pozdrawiam osoby, które były ze mną w teamie. Ta powinna się wyświetlić na ekranie, kto był ze mną w teamie. Więc tak, spodobał Ci się film? Była epicka walka? Nie zapomnij go zasubskrybować, skomentować. Ja się z Tobą żegnam. Na razie, pa i cześć. Do następnych odcinków z The Walls. BuJJA!